Indywidualne Mistrzostwa Polski mężczyzn w showdown. Świdnik 2025.
Bo to
Drużynowe, dobra. Chodź tutaj, Michał.
Dobra, zabieram.
Trzymaj, Adaś, moje ten jak
Daj rękę.
Wszystkie gotowe?
Tak.
Okej, Wojtek gotowy?
Tak.
Okej.
Kliknij subskrybuj, by obejrzeć więcej.
1, 3.
Nie idź w lewo, nie idź w lewo.
Tak myślałem. Nie, najważniejsze się pomyliłem.
Dobrze. Na miejscu siódmym Syrenka Warszawa, Michał Wałecki.
No, gdzie jesteś?
Tutaj jest za Filipem. Na miejscu szóstym debiutant. Senior ze Zrywu Słupsk, Ariel Kiresztura. Kireszurtra. Zwany. Number 5, nasz mistrzunio, no. Krystianek Kisiel. Na miejscu czwartym. Miało być inaczej, no ale jest. I naprawdę młody. Trzeci na Mistrzostwach Świata Under 25. A teraz srebrny ze sprintu Wrocław Filip Liszewski.
Gdzie tu jestem?
Jeszcze gratulacje ode mnie.
Podziękował. Kadra Polski na rok 2026. Szymon Budzyński, Krystian Kisiel, Adrian Solinka, Przemysław Knaś, Filip Liszewski, Krzysztof Sobiło.
Zasubskrybuj po więcej.